Siema, siemano, to Rolnik NIEprofesjonalny. Dzisiejszy vlog będzie taki mega łączony z różnych tematów. Aktualnie wywożę tutaj obornik pod uprawę kukurydzy. Ojciec ładuje z głębokiej ściółki od macior, a ja doładowywuję z pryzmy z jesieni, więc jest tak wymieszany miks, żeby tutaj oddzielić, znaczy się wymieszać to przerobione z tym nieprzerobionym, chociaż z głębokiej ściółki i tak tutaj <coughs> praktycznie pół roku, że tak powiem, jest ubijane i u tych macior leży, więc to nie jest tak jak z płytkiej, ale no po prostu tutaj jednak no bądź co bądź, przerobiony gnój to przerobiony gnój. Kukurydza w tym roku przyjdzie na dwa stanowiska. Pierwsza plantacja będzie po tym rzepaku, który został zlikwidowany, a druga właśnie tutaj już teraz trzeci raz kukurydza z rzędu na polu, więc jest już taka, można powiedzieć, że krótka monokultura. Ale dlaczego kukurydza? No to chociażby widać po tamtym miejscu, z tyłu też jest jedno takie miejsce, torfy są podmoknięte i po prostu tutaj sytuacja powtarza się z roku praktycznie na rok. Więc leci kuku. Kukurydzy nie sieje w tym roku w striptillu, z tego względu, że jest obornik wysypywany około 30-35 ton na hektar, jest to główne nawożenie, ale przed siewem jeszcze myślę, że rzucę około tam 100 litrów RSM-u, żeby było troszeczkę tego lepiej dostępnego, szybko dostępnego przede wszystkim azotu, no bo obornik musi się rozłożyć, więc trzeba wziąć na to poprawkę, ale kukurydza tutaj to spokojnie wykorzysta. Będą siane dwie odmiany, tak jak w ubiegłym roku MAS 23M, kukurydza OV 250 i drugą odmianą jest nowość, jest to MAS 140E, kukurydza o ziarnie w typie Flint Dent, VO 230, kukurydza niska. No i zobaczymy, jak ona sobie tutaj poradzi, ale wyniki plonowania, przynajmniej z doświadczeń, naprawdę fajne, obiecujące, a no też nasz rejon jest taki dość, no, na pograniczu, jeśli chodzi o te 250. Ostatnie dwa lata to dobitnie pokazały. Chociaż no w ubiegłym roku praktycznie VO nie odgrywało jakiejś większej roli, jeśli chodzi o wilgotność, ale 250 to jest taki maksik już u nas, więc zobaczymy 230. <coughs> Nie kombinuję na większą ilość odmian, tutaj w zupełności te dwie odmiany wystarczą. O, i zobaczcie, kolejny właśnie tutaj taki mokry kawałek. Ta woda schodzi z tego. Myślę, że do siewów, które gdzieś tam planuję około 20 kwietnia zejdzie, ale niestety, przede wszystkim jest to problem tego typu, że są dołki, są torfy, gdzieś to podmaka i no mimo, że tu jest akurat nawet rura melioracyjna położona, to nawet część po prostu nie zeszła, bo ta woda tutaj potrafiła być o wiele, wiele wyżej.
Ale część po prostu tutaj zostało. No i co? No mówię, no zobaczymy, jak tutaj ta kukurydza sobie poradzi. Ta część z tyłu zostanie odcięta na ten ugór miododajny, więc na szóstej klasie w tym roku kukurydzy nie będzie. Tu jest głównie trzecia, czwarta i troszeczkę piątej na środku. Tam będzie na trzeciej, czwartej, więc kuku w tym roku na dobrych stanowiskach. No i myślę, że wyniki będą zadowalające, ale to zobaczymy po skoszeniu. I za chwilę o opryskach troszeczkę, bo już te wlatują też powoli na uprawy. Będzie dzisiaj ojciec robił regulację, ale najpierw o opryskiwaczach, bo jak wiecie, robię rozeznanie, szukam opryskiwacza. Szukałem, rozglądałem się zarówno między używanymi, jak i nowymi i decyzja została podjęta, że będzie wykorzystana ta pula właśnie z modernizacji i będzie nowy opryskiwacz. Muszę się przeboleć jeszcze z tym burym, ale mam nadzieję, że uda mi się to, chociaż jest ciężko. I teraz tak, jeśli chodzi o nowe, było tutaj branych kilka modeli, kilka marek, kilka ofert, jak nie kilkanaście. No i tak naprawdę na tapecie zostały dwa. I proszę Was o opinię, bo muszę podjąć decyzję w tym tygodniu. Czy Bury Golia 3600, czy Agrio Napa 3300. Tutaj chodzi o pojemności, ale belka 27 metrów, składana oczywiście hydraulicznie w Agrio na 21. W przypadku jednego i drugiego dostosowanie do GPS-a, ogumienie 425 w Krukowiaku, w przypadku Agrio 460, pompa 280, zastosowanie tutaj no RSM i opryski w zbożach, w rzepaku, chociaż tego rzepaku nie wiadomo, ile tak naprawdę będzie. Jeśli chodzi o cenę, Krukowiak tutaj z osią skrętną wyszedł 208 tysięcy, w przypadku Agrio bez osi 220. Jeśli chodzi o plusy Krukowiaka, to jest przede wszystkim to, że jest polski, że jeśli chodzi o serwis i ewentualne części i tak dalej, to praktycznie każdy je na naszym terenie sprzedaje. Są dobre opinie co do tych krukowiaków, jakby to powiedzieć, nowszych, troszeczkę gorsze co do tych starszych. Z kolei Agrio jest zupełnie innym opryskiwaczem, na zupełnie innych podzespołach, na zupełnie innej zasadzie działania. Oczywiście tutaj się pytałem i Wojtka, i Kuli, żeby nie było, co oni na ten temat sądzą, oni są zadowoleni. No jest to przede wszystkim opryskiwacz na pneumatyce, nie na elektrozaworach, tylko pneumatyka. Więc mówię, zupełnie coś innego. Tych opryskiwaczy jest w kraju o wiele, wiele, wiele mniej.
Więc no jest zagwozdka. Nie powiem, jakie opryskiwacze odpadły, bo to też różne przyczyny, różne powody, przede wszystkim cena. Z drugiej strony jakość, więc został tak naprawdę opryskiwacz pod względem jakości wydaje mi się najlepszy, jeśli chodzi o polskie. I pod względem jakości i ceny najlepszy, jeśli chodzi o, jakby to powiedzieć, opryskiwacze zachodnie. Co do Krukowiaka, mógłbym go mieć już w sierpniu, co do Agrio dopiero styczeń, luty. Więc tutaj też no, będzie problem ewentualnie z nawożeniem rzepaku, opryskaniem rzepaku, nie nawożeniem, z jesieni. No ale to już jest, że tak powiem, rzecz, która jest rzeczą drugorzędną, więc proszę Was o opinię odnośnie Krukowiaka Goliata 3600 i Agrio Napy. I lecimy do oprysków. Słuchajcie, kolejna czynność dnia dzisiejszego, którą akurat będzie wykonywał ojciec, więc ją tak, że tak powiem, <laughs> robię tylko i wyłącznie opisowo. Aktualnie kończy dorzucać mi na rozrzutnik, ja zrobiłem sobie małą przerwę, bo od rana nic nie jadłem, ale za mną żyto. KWS Binto, Serafino, Bono, siane 20, około 20 października, po poplonach. Siane dość późno, 2,2 jednostki na hektar. Dokrzewiało się jeszcze teraz wiosną, myślę, że on cały czas jeszcze się troszeczkę dokrzewia. No tutaj jest widać różnicę między tym żytem sianym w październiku, a we wrześniu. No nie ma co tutaj ukrywać. Jednak myślę, że też spokojnie tutaj sobie to żyto poradzi. Ale tu mamy KWS Serafino wysiewane 20 września w uprawie tak naprawdę po głęboszu. Nie polecam. Jak nie było prędzej żadnej płytkiej uprawki, to na ten zwykły głębosz no nie spełnia to jakiejś super ekstra roli. No i też w tym terminie ja osobiście nie chcę głęboszować, ale akurat tutaj była okazja, no to mówię, dobra, spróbujemy taki myk. No ale potem się pchało niestety. Ale co do żyta. Żyto, nie wiem, czy to będzie widać w tym ostrym słońcu, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Pierwsze kolanko jest oderwane na 3-4 mm od węzła krzewienia. I widać gdzieniegdzie tutaj już zaczątki podstawy choroby podstawy źdźbła. I jeśli chodzi o pozostałe choroby, tak naprawdę tutaj jest czysto. Jeśli chodzi o Systiwę, tutaj naprawdę odegrała fajną rolę w tym życie. Jednak na podstawę ona nam nie ochroni, więc tutaj leci Prochloraz 0,6, 0,7 litra. Jeszcze tak naprawdę dawki tam na szybko nie ustaliłem. I leci Medax Max, czyli regulacja, bo dzisiaj mamy 20 stopni, co zresztą widać, chodzę na krótkim rękawku. Następne dni mają być około 10, 9 za dnia i około 3-5 w nocy. To, że to cały czas będzie jeszcze teraz szło, Jaka będzie pogoda w przyszłym tygodniu? Nie wiadomo, jeszcze mamy święta, więc może czasami nam w ogóle to pierwsze kolanko uciec. Żyto jest gęste, tutaj jest intensywna uprawa gdzieś tam około 120 kg, 130 będzie samego azotu, gdzie w życie to jest już naprawdę dużo. No i regulacja żyta hybrydowego często i gęsto jest takim zabiegiem, który po prostu pozwala na to, żeby to żyto w ogóle nam do końca ustało przy tym plonie słomy i przy tym plonie ziarna. Więc leci 0,35 Medax Max. W związku z tym, że zapowiadają niższe temperatury, tutaj Medaxa możemy spokojnie stosować w 5-6 stopniach Celsjusza i on będzie nam działał. Dzisiaj ładnie będzie wchłonięty jeszcze przy tym słoneczku. Myślę, że naprawdę tutaj odegra fajną rolę. No i prochloraz na podstawę. I tak naprawdę to jest wszystko w T1, jeśli chodzi o te żyta siane wcześnie, populację i to późniejsze będziemy robić później, więc tak naprawdę gdzieś za 2 tygodnie pewnie dopiero tutaj będziemy lecieli z T1 i będzie zupełnie inaczej pewnie wyglądała. Tak naprawdę jeszcze co tam będzie na dzisiaj do końca nie wiem. Myślę, że tutaj już będzie po całości Medaxem lecone, z tego względu, że po prostu tego Medaxa no nie zużyję na 2,5 hektara, więc będę leciał dalej. No i mimo to, że tutaj jest on troszeczkę droższy w porównaniu do innych trineksapaków, bo to mamy jeszcze też trineksapak i proheksadion wapnia, no to chociażby to stosowanie w niższych temperaturach, ta formulacja tutaj odgrywa rolę i myślę, że w takich warunkach jak teraz, czy 2 lata temu właśnie, gdzie te żyta mocno pędziły, mimo że były takie przeplatane zimniejsze dni, on tutaj sobie poradzi. Dobra, lecę dalej z rozrzutnikiem kolejnym, nie wiem, 12 chyba dziś. Tak przejeżdżałem cały czas koło tego rzepaku, który tutaj jest no, mocno poharatany, <clears throat> ale coraz, jakby to powiedzieć, więcej odbija. Jest taka zagwozdka, czy go zostawić, czy go nie zostawić. Przede mną drugie szacowanie. No, tak naprawdę no, wegetacja teraz idzie do przodu, robi się coraz cieplej. No i jak się spojrzy w rzędy, to się robi zielono. Ale prawda jest taka, że niestety chociażby tutaj, o, to jest żarte, to jest żarte, to odbija, to odbije. Coś tutaj, że tak powiem, jakaś łodyga się pojawi, no ale tak naprawdę dupa z tego będzie. Tutaj czubek też był zżarty. Zobaczcie, tu małe, co miały pozżerane liście, tu stożek zżarty, robi się zielono. Niby się spojrzy w rzędy, no to ładnie się tutaj już rządkuje nam. Ale tak naprawdę nie ma tutaj całych roślin, praktycznie żadnych. Gdzieniegdzie jakaś pojedyncza się znajdzie, która o, straciła liście, ale, że tak powiem, stożek wzrostu został.
No i jakie tutaj podejście może być? No mówię, albo to jeszcze jest do likwidacji, bo roślin jako tako, tak żeby to było już w miarę ok, te 15 roślin całych nie będzie na metrze. Tym bardziej, że są miejsca takie jak tutaj, to po prostu będzie goło. Zobaczcie, stożek zżarty, zdarty, zżarty. Cały rządek zżarty. No ale będą takie miejsca jak tutaj, o. Że po prostu mamy tych roślin w miarę ok. No i pytanie, no, tak naprawdę tutaj jest strata plonu na dzień dzisiejszy, mówię około pewnie 50%, bo jak to będzie sypało 2-2,5 tony, to będzie dobrze. Więc no mam taką zagwozdkę. No zostało tutaj 100 kg RSM-u, 100 kg w czystym składniku w postaci RSM-u 32. No i w razie W to będę jeszcze dokładał 50, ale mówię, jeszcze to nie jest tutaj decyzja podjęta. Myślę, że gdzieś w okolicach świąt, święta może się tutaj przejedziemy. Na spokojnie obejdziemy to pole i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, bo tak to powinno wyglądać. Takie były ładne roślinki. A tu jest wpierdzielone, po prostu wpierdzielone. Chociaż tu i tak mówię, tu odbija. Na tamtym pierwszym polu, gdzie była likwidacja od razu. Czarno, czarno, nie było nic. Słuchajcie, i na sam koniec tutaj mam jeszcze dwa rozrzutniki i będę już pewnie z rana gdzieś tam od piątej uprawiał. Ale na sam koniec. Wiecie, że zasadniczo mamy 100% teraz już bez orce. Jakieś tam pojedyncze kawałki czasami trafiają w orkę, ale orki jako tako nie neguję w momencie, kiedy jest dobra. Na naszych lekkich glebach tak naprawdę czasami głębokość pracy talerzowej to za dużo. Ale powiedzcie mi, po co robić sobie coś takiego? I w takich momentach orki bronić nie będę.